Właśnie jestem teraz po koncercie piosenki polonijnej. No, przepiękne wystąpienia naszych wykonawców. Myślę, że to jest kolejny rok w Korfantowie, już trzeci raz ten festiwal bierze udział. Oczywiście, że poprzednie lata był wykonywany w kościele, była to troszkę inna atmosfera, troszkę inne wykonanie, ale dzisiaj też był ciekawy wykonanie takiej piosenki troszkę luźnej, takiej bardziej rozrywkowej w drugiej części konkursu. I oczywiście bardzo zapraszam serdecznie naszych rodaków z różnych krajów świata, z różnych miast na kolejne spotkania do Korfantowa. Korfantów jest miastem przyjaznym i już myślę, że kolejny rok, żeby jest spokojniejszy po pandemii. Mam nadzieję również, że wojna się skończy i będziemy się mogli bawić, cieszyć się naszą polskością, patriotyzmem. A muszę powiedzieć, że ci wszyscy uczestnicy, to po prostu ich patriotyzm może uczyć nas tutaj nie tylko po prostu mnie osobiście zaszokowali swoim patriotyzmem. Naprawdę coś pięknego. Jacy oni są naprawdę tacy. Czuję się w nich tą taką tęsknotę za krajem, która powoduje to, że wysławiają to w formie śpiewanej piosenki, poezji. Spotykają się, często są to osoby, które już większość znam, że przyjeżdżają do naszego Opola, do naszych miast już kolejny raz. To powoduje to, że po prostu bardziej się już zaprzyjaźniamy, a z drugiej strony pokazuje, że oni tu się czują dobrze i między sobą, ale również między nami. Także bardzo duży szacunek dla pani prezes, pani Haliny Nabrdali, która jest inicjatorem tego festiwalu i mam nadzieję, że ten festiwal połączony z festiwalem opolskiej piosenki, czyli to Opole to jest jakby takim jakby łącznikiem między piosenką polską i piosenką polonijną. Oczywiście to też piosenka polska, najczęściej patriotyczna, tak jak powiedziałem, w drugiej części była artystyczna. Dla mnie osobiście to jest duże wydarzenie dla naszego miasteczka, duża po prostu taka nauka patriotyzmu, pokazania, jak można pokazywać polskość, jak można ją po prostu wyrażać słowem pięknym. Często łezka się poleciała z oka, także patrzyłem też na naszych mieszkańców, którzy mówili, że tak pięknie potrafią ci ludzie, pięknie o polsku mówią, pięknie śpiewają, są to często zawodowi muzycy, a często też i amatorzy, co też było słychać, ale to też bardzo pokazuje to, że nieważne jak się śpiewa, ważne, że po prostu człowiek bawi się tą piosenką, bawi się polskością i po prostu odwiedza nasz kraj.